Główną nicią dzisiejszego słowa jest zbawienie, które jest dostępne dla wszystkich narodów. Myślę, że zdajemy sobie sprawę z tego, że Izrael miał przekonanie, że zbawienie dotyczy wyłącznie jego i może tych, którzy spoza Izraela dołączą się do religii mojżeszowej. Była tam i chyba czasem jest w narodzie izraelskim takie zamknięcie na resztę, takie pielęgnowanie tylko swojego narodu, pielęgnowanie etnicznej i religijnej czystości. I że pamiętamy pewnie te wskazania, że Izraelita nie mógł nawet wchodzić do domu poganina. Może pamiętamy sytuację, gdy wyrzucali to apostołowi Piotrowi, że wszedł do domu poganina i ja z nim musiał się z tego tłumaczyć przed Kościołem. To było bardzo mocne przekonanie w Izraelu. Potrzeba mieć świadomość tego przekonania, tego unikania relacji z poganami, wchodzenia z nimi w zażyłość, a broń Boże już jak w jakikolwiek związek małżeński, bo się czystość etniczna zaburzy, czystość religijna, nie wolno. I mając świadomość tego, słuchajmy tego słowa dalej. Prorok Izajasz, znali go, końcówka jego księgi, słyszeliśmy w pierwszym czytaniu. Zobaczcie, jak to było rewolucyjne dla Izraela, to, o czym mówi Pan Bóg przez proroka Izajasza. Bo mówi, że przyjdą z innych narodów, z tych pogańskich narodów. Wymienia przykłady tych ościennych narodów, które znali. Mówi jeszcze, przyjdą z dalekich, z wysp dalekich, których nawet nie słyszeli, że istniejecie. Przyjdą do mnie, mówi Pan. I mało tego, że przyjdą do mnie, by wielbić moje imię, to może by jeszcze przełknęli. Ale co mówi pod koniec tego Pan Bóg? I z nich także wezmę sobie niektórych jako kapłanów i lewitów. To Pan Bóg powiedział. Nie wiem, jak Izraelici to przełknęli, mając taką świadomość czystości.
Może pamiętamy, że bycie kapłanem i lewitem przynależało do należenia do pokolenia Lewiego. A bycie kapłanem do należenia do rodu Aarona. To zależało od krwi, od przodków. Do jakiego pokolenia, gdzie się urodziłeś, jak trafiłeś na Aarona czy Lewiego, owszem, będziesz kapłanem i lewitą. Jak nie, no to wara. Nie wolno. A Pan Bóg mówi, z nich także wezmę sobie kapłanów i lewitów. Zobaczcie, jak Pan Bóg im zapowiadał coś, co nie mogło im się pomieścić w głowach, choć od Izajasza do Pana Jezusa trzeba liczyć kilkaset lat. Kilkaset lat. Dalej psalm, który słyszeliśmy, najkrótszy z Księgi Psalmów, tylko 4 wersety ma. Też zobaczcie, chwalcie Pana wszystkie narody i wysławiajcie Go wszystkie ludy. Znów psalmy przypisujemy królowi Dawidowi, czy też jego szkole, czy tradycji, która się z niego wywodziła. Też to jest kilkaset lat. No już tutaj także mamy, że Boga będą chwalić wszystkie narody, nie tylko Izrael, nie tylko naród wybrany, wszystkie narody. Mimo to to poczucie oddalenia czy oddzielenia się od innych narodów było w Izraelu, nawet za czasów Pana Jezusa i pewnie też później. I teraz widzimy słowa Pana Jezusa, który też mówi o tym, odpowiadając na pytanie jakie? Czy tylko nieliczni będą zbawieni? Co mógł mieć na myśli ów pytający? Być może przypuszcza się, że chodziło mu, czy Izrael cały jako całość hurtem będzie zbawiony? Jak się urodziłeś w narodzie wybranym, czy może byłeś prozelitą, a więc przyłączyłeś się do narodu wybranego, to będziesz zbawiony tak hurtem, czy może to jednak będzie tam jakiś podział, jakieś takie wybiórcze rzeczy, że może trzeba coś zrobić jeszcze dodatkowego, niż tylko należeć do narodu wybranego z narodzenia czy z przyłączenia. Czy tylko nieliczni będą zbawieni? O, jak pewnie się zdziwił, jak mu Pan Jezus odpowiedział. Mówi Jezus, że usiłuj wejść przez ciasne drzwi. Bo może być tak, że będziesz chciał wejść i nie wejdziesz, bo drzwi zamknięte. Nie przeciśniesz się przez drzwi. Dalej mówi Jezus, tak, zobaczysz Abrahama, Izaaka, Jakuba i proroków, a więc tych wszystkich, których Izrael pokłada nadzieję i chlubi się nimi. Może pamiętamy z Ewangelii Jana, gdy Jezus Prowadzi rozmowę z Żydami i oni mu mówią: jesteśmy synami Abrahama, nigdy nie byliśmy poddani w niczym niewolę. Tak się chlubili Abrahamem, Izaakiem, Jakubem. Mówi, zobaczycie ich w Królestwie Bożym, a siebie samych gdzie? Precz. Precz wyrzucony. I zobaczycie nadto, że przyjdą ze wschodu, z zachodu, z północy i południa. I będą tam, w Królestwie Bożym. Ale wy nie. Ale wy nie. Zobaczcie, jak mógł się zdziwić ten pytający, jak wszyscy inni, którzy tego słuchali, mając poczucie tej enklawy Izraela, narodu wybranego, że tylko tutaj, tylko w nas, dla nas jest zbawienie, dla nas jest Pan Bóg. I ta rzeczywistość się faktycznie spełniła. Widzimy to, że przecież nie należymy do narodu wybranego, nie jesteśmy Żydami, a mimo to możemy chwalić Pana i Pan Bóg bierze sobie z nas niektórych jako kapłanów i lewitów na służbę. To się dzieje. To proroctwo Izajasza, jak i słowo Pana Jezusa dzieją się, spełniają się. Jesteśmy tego częścią. Co jednak można wziąć dla siebie z tego słowa? Widzimy Jezusa, który przemierza miasta i wsie, jak mówi ewangelista Łukasz, nauczając i odbywając swój podróż do Jerozolimy. To odbycie podróży do Jerozolimy u Łukasza jest znamienne. Jezus w pewnym momencie podejmuje mocną decyzję: idę do Jerozolimy. Po co tam idzie? By zostać umęczonym, zabitym i zmartwychwstać. Jezus idzie spełnić wolę Ojca. Jezus idzie na mękę, śmierć i zmartwychwstanie. To jest Jego wola w tym momencie. To jest Jego zadanie, to jest Jego cel, to jest Jego głębokie pragnienie to zrobić. I nie bez powodu bym pewnie Łukasz to tutaj zaznaczył. Bo co mówi dalej Jezus? Usiłujcie wejść przez ciasne drzwi. Ciasne drzwi. Co to za ciasne drzwi, przez które trzeba wejść? Co sprawia, że można się tam zmieścić? Powiedz dalej, do tych, którzy nie weszli, a chcieli. Powiadam wam, nie wiem skąd jesteście, odstąpcie ode mnie wszyscy, którzy dopuszczacie się niesprawiedliwości. Te ciasne drzwi są zatem takimi drzwiami, które, mówiąc kolokwialnie, sprawdzają, czy postępowałeś sprawiedliwie, czy niesprawiedliwie. Mówiąc kolokwialnie, jakie pełniłeś życie? Sprawiedliwe czy niesprawiedliwe?
I korzystając z tego obrazu tych ciasnych drzwi i trochę mówiąc to bardzo fizycznie, to tak jak trzeba by schudnąć, żeby się zmieścić i przejść. Jak za dużo ciała jest, za dużo brzuszka, no to nie wejdziesz, nie da rady. Jak za dużo brzuszka, no to żeby wejść przez te ciasne drzwi, no to potrzeba trochę poćwiczyć, może zmienić styl życia na zdrowszy, może więcej się ruszać, może też czasem ten brzuszek być wynikiem choroby, zdajemy sobie z tego sprawę, ale chyba częściej jest to wynik może naszych zaniedbań, może jedzenia byle czego w locie, czy braku ruchu, jakiegoś złego stylu życia. Ciasne drzwi. Zatem, żeby zmieścić się w te ciasne drzwi, potrzeba takiej dyscypliny. Dyscypliny. Trochę to też widać w drugim czytaniu, ale za chwilę. Bo wyobraźcie sobie zdrowy styl życia. Patryk dopiero co wrócił z siłowni, bo też chłopak ćwiczy, to pewnie będzie wiedział, o co chodzi. Mamy tutaj w drugim czytaniu o karceniu przez Pana. Jakiż to bowiem syn, którego ojciec nie karcił, i mówi dalej, że karcenie wydaje się na początku smutne, ojejku, będą bić i wymagać, ale potem, mówi autor listu do Hebrajczyków, ci, którzy go doświadczyli, przynosi błogi plon sprawiedliwości. No bo wyobraźcie sobie, znów dbając o formę, czy będąc sportowcem, znajdujesz sobie trenera, pod którego okiem będziesz trenował, będziesz ćwiczył. Wyobraź sobie takiego trenera, gdy idziesz na siłownię, który ci mówi, a dzisiaj sobie damy spokój, pójdziemy na pizzę czy do McDonalda, albo do jednego i drugiego. Myślisz, może raz, w jakąś nagrodę, no czemu nie? Ale jak się to powtórzy raz, drugi, trzeci, kurczę, chyba trzeba zmienić trenera. No to w dobrą stronę nie idzie. Ale jak masz trenera, który faktycznie od ciebie wymaga, a jeszcze jedna seria, a jeszcze kolejna, a jeszcze na tym sprzęcie, a jeszcze tutaj, czy jeszcze kółeczko wokół boiska. O, jak ci będzie trudno, mięśnie będą boleć, jasne, pewnie będziesz myślał, panie trenerze, może już na dzisiaj spokój, ale potem będzie forma i może będą sukcesy na zawodach. Jak to mówią, więcej potu na ćwiczeniach, mniej krwi w boju.
Trener, który wymaga, który ma plan treningu, który od ciebie wymaga, a nie pobłaża tobie, będzie czasem cię bolało i będziesz sobie myślał, kurczę, po co mi to, po co ja se to robię, ale potem, ach, jest sukces, jest forma, jest sprawność, zwiększona wydolność, pojemność płuc, nic mi tu nie boli, nic mi nie szczyka, mogę normalnie chodzić, nie męczę się tak bardzo. Błogi plon sprawiedliwości. Zobaczcie, ciasne drzwi i poddawanie się karceniu czy treningowi. Jak to jest spójne. I widzimy, że w rzeczywistości takiej, no, takiej cielesnej bardzo, takiej naszej doczesnej, rozumiemy to doskonale. Rozumiemy to doskonale, że aby być sprawnym, potrzeba zadbać i potrzeba o siebie wymagać. Bo inaczej no to przyjdzie jeden problem, drugi problem, trzeci problem. Póki młody, to jeszcze głupi i myśli, że może jeść co chce, ile chce. A teraz, kurczę, ledwo 30 przekroczyłem i już się nie mogę brzuszka pozbyć. Trzeba się wziąć za siebie. W sferze ducha jest tak samo. W sferze mojej i twojej relacji z Bogiem jest tak samo. Potrzeba się za siebie wziąć, potrzeba zrzucić kilogramy jakichś złych nawyków, jakichś grzesznych przyzwyczajeń, jakichś słabości, jakieś kilogramy tego, co mnie odwodzi od Pana Boga, co mi przeszkadza, co mnie zawsze wciąga w jakiś grzech. Potrzeba się tego pozbyć. I tak będzie to trudne, bo potrzeba od siebie wymagać. Nie będzie łatwo, tak jak z treningiem. Nie będzie się chciało zacząć. Najgorzej jest zacząć. Ze sprawnością duchową jest tak samo, dokładnie tak samo. Trzeba od siebie wymagać, aby złe nawyki przekuć w dobre, aby sporadyczną modlitwę przekuć w codzienną modlitwę, aby sporadyczne czy w ogóle rozważanie słowa przekuć w codzienne rozważanie słowa, aby chodzenie do spowiedzi parę razy do roku i pobieżny rachunek sumienia przekuć w regularną spowiedź i pogłębiony rachunek sumienia, aby moje niedzielne uczestnictwo w Eucharystii nie było byle jakie i nieświadome, ale z zaangażowaniem, świadomością, gdzie wchodzę, do kogo przychodzę, przed kim staję.
Potrzeba od siebie wymagać, żeby wejść w głębię tego i w piękno tego, czego pragnie dla nas Pan Bóg. Ciasne drzwi. Jeśli zabraknie wymagania od siebie, jeśli zadowolę się tymi słowami, które mówią ci, którzy pytają: Panie, przecież jadaliśmy, piliśmy z Tobą, na ulicach naszych nauczałeś. Może my też byśmy mogli powiedzieć: Panie, przecież żeśmy chodzili w niedzielę na mszę, czasem się pomodlili, czasem do spowiedzi. Obyśmy nie usłyszeli: nie wiem, skąd jesteście. Chciejmy powziąć Boży trening, by uzyskać błogi plon sprawiedliwości, by nawet jeśli będzie to trudne wymagać od siebie i będzie cię to wprawiało w smutek, będziesz się poddawał i osłabiał na duchu, dalej, patrząc długomyślnie, zobaczysz błogi plon sprawiedliwości. Zatem odwagi nie bójmy się. Trzeba się wziąć za siebie, jeśli jeszcze tego ja czy ty nie zrobiliśmy, i wejść w głębię Bożej obecności, w głębię relacji z Nim, w głębię tego, co On dla nas zostawił. Te ciasne drzwi mogą budzić w nas lęk. Mogą. Bo to szczególnie jak właśnie trochę tak człowiek ma tych kilogramów duchowych trochę więcej. Bo tak jak wracałem wczoraj z rekolekcji spod Raciborza od Zawierzanek, tam się wjeżdżało na O4 i jeszcze stoją te bramki, co się na nich płaci, ale no już nie funkcjonują. I tam te bramki dla osobówek to są te 2 metry bodaj, a z prawej strony to jest bramka dla samochodów ciężarowych, że tam jest szerzej i się zmieści. Tak jadę, jadę, kurczę. No może jednak zjadę na tą ciężarową, bo co jak się tam w ostatniej chwili mi ręka omsknie i trzepnę w tą jedną bramkę. Mówię, dobra, zjadę. Ciasna bramka może rodzić lęk. Może rodzić lęk, czy się zmieszczę, czy nie. I podobnie jest tutaj. Może te ciasne drzwi, patrząc na nie z daleka, widzisz, trudne to. Może jednak sobie odpuszczę. Ale te ciasne drzwi <clears throat> także czytam jako drzwi krzyża. Jezus powie o sobie, jestem drogą, prawdą i życiem. W innym miejscu, że jestem bramą owiec. Ciasne drzwi krzyża. I patrząc na krzyż pobieżnie, Widzimy przede wszystkim, tak mi się wydaje, może właśnie ten ból, który Jezus doświadczył, cierpienie, którego doznał, odrzucenie, samotność, wszystko to, co złe. Patrząc pobieżnie na krzyż, patrzymy na te ciasne drzwi krzyża i mówimy, może jednak nie, bo to trzeba się trochę jednak napracować i nacierpieć. Ale trzeba wejść w głębie krzyża. To, że krzyż, jasne, w jakiej sferze jest cierpieniem i z cierpieniem się wiąże, ale że ten krzyż stoi na miłości Bożej, która mnie i Ciebie zasłoniła od śmierci. I tak cierpienie, miłość wiąże się z ofiarą. Rodzice pewnie doskonale to wiedzą, że miłość do dzieci wymaga wyrzeczeń i troszczenia się o nie. Miłość wiąże się z ofiarą, miłość wiąże się z bólem, miłość wiąże się z cierpieniem. Ale miłość zawsze pozostaje miłością. Jeśli więc boisz się trudu, czy to, którego sam musisz podjąć, czy to jakichś bólów, czy cierpień, które przyjdą na ciebie z zewnątrz, nie bój się wejść. Nie bój się wejść przez te ciasne drzwi. Nie bój się pracować nad tym wszystkim. Jezus mówi, ja idę przed Tobą, jestem z Tobą. I dzięki mnie i przeze mnie wejdziesz, ale chodź za mną, właśnie chodź. Chrystus wszedł pierwszy, utorować Ci drogę i pokazać, że da się przejść. Da się przejść, to jest możliwe. Kochani, weźmy zatem to słowo. Chciejmy obudzić w sobie odwagę, aby zadbać o nasze Boże życie, o naszą Bożą sprawność, o to, by zrzucić to wszystko, co nas wiąże przy ziemi, wiąże przy grzechu, a trenować razem z Bogiem, razem z Duchem Świętym, aby żyć w łasce na co dzień, by bez lęku wchodzić w ciasne drzwi krzyża, byśmy tam faktycznie spotkali się wszyscy razem z Abrahamem, Izaakiem, Jakubem i wszystkimi prorokami. Amen.